E, cześć kochani, przedstawiam wam Dominikę i Michała.
Siema.
Cześć!
Dwoje zwariowanych ludzi, u których jesteśmy dzisiaj na weselu. Powiedzcie, jak się bawicie, co się dzieje, czy w
Mega
O
ogóle, czy w ogóle
zajebiście.
Jezu, naj...
coś się dzieje, bo może jest...
najlepsza impreza świata, naprawdę!
Cały czas się dzieje.
Co ty, a gdzie to, to powiedzcie, gdzie adres, to ja też lecę.
Em, <laughs>
Ja proponuję do pana D J-a Waldiego, który tak umie nakręcić tą imprezę.
Tak? No to jak wy tak mówicie, to trudno, trudno się z tym...
Naprawdę polecamy, jeżeli się jeszcze zastanawiacie, już macie problem z głowy. Pisać do tego pana, zwariowany, najlepszy na świecie.
<laughs> Bez dwóch zdań, pan Waldi.
<laughs> Najlepsza impreza!
No dobra, ale za pana macie żółtą kartkę. Dobra, jest fajno, dzięki wam. Bawimy się dalej, lecimy. Hej. Zwariował Dawid!